A co ty tu robisz?
Ja będę pilnować chłopaków, żeby wrócili z 3 punktami.
3, 2, 1. Opowiadaj.
Gdyby nie piłka ręczna, to...
Siema. Słyszałeś, że dzisiaj jedzie z nami kobieta?
Mhm.
Cieszysz się?
I don't care, ale okej.
Kobietę.
Kto to dzisiaj z nami jedzie? O ja, jakie czary. A co ty tu robisz?
Ja będę pilnować chłopaków, żeby wrócili z 3 punktami.
Jasne, jasne.
Tak.
A jak nie wrócą, to już nie jedziesz więcej.
To wytniesz.
Będziesz rapował w tych okularach? Taki raper, taki widać, że letni człowiek.
Wiesz, słoneczko jest, jest przyjemnie, no trzeba się też, wiesz, dostosować do tego.
To By tradycji stało się zadość, zrobię to wcześniej niż później, czy wszyscy zdrowi?
Wszyscy zdrowi, co z nami jadą. Także.
No tak, ja się tam
A, nie, przepraszam, nie wszyscy, bo przecież Przemo jedzie z nami, ale Przemo jeszcze nie będzie do końca zdolny do gry.
Nawet się na boisku nie pojawi?
Ale jedzie do wsparcia.
A, dla wsparcia. Andziobo Medytorana.
Dziękuję bardzo.
How old are you now? How old are you now?
23.
Hmm?
23.
Kto zna autostradę od Wrocławia dalej, to wie, z czym to się wiąże.
Odcinek Kraków-Katowice.
Są dwa odcinki piękne. Wrocław-Legnica, potem będziemy jechać.
Dlaczego? Co tam się dzieje takiego?
Jak trzy wypadki na dzień ich nie ma, to jest dobrze.
Poważnie? Aż tak źle?
Tak.
Do domku jedziesz.
To gdzie do domu?
Jak nie do domu?
No, w hotelu będę mieszkał, nie?
To skąd Ale dobrze. Chodzi mi o rodzinną miejscowość.
No to tak, to do domu. Ja jesteś w Lubinach.
Mój dom jest tam, gdzie rodzina i zespół.
Ale ty też.
Powtórz, powtórz.
Kamil Coelho.
Czy dobrze pamiętam, czy ty debiutowałeś w meczu z Płockiem?
Dokładnie.
Ile bramek trafiłeś?
Zero.
Ale jedną już masz.
Jedną Gwardią się udało rzucić z karnego.
nie masz. No to dzisiaj, znaczy jutro, w sensie jutro.
Jutro będziemy myśleć.
Znalazłeś słuchawki?
Nie, nie znalazłem, wiesz?
Niemożliwe.
Nie mam pojęcia.
Ale znaczy znalazłeś jedną.
Spytaj go, kto jest jego ulubionym piłkarzem ręcznym.
Kto jest twój? Ty go spytaj.
Kto jest twoim ulubionym piłkarzem ręcznym?
Domen Makuch. Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego?
Podoba mi się jego styl gry, kreatywność, poruszanie się.
Czemu Domen Makuch jest w twoim wieku i jest twoim idolem?
Dlaczego jest w jego wieku? Bo się urodził w tym samym roku.
O, to już
Co się stało, że PlayStation nie działa?
Prądu nie ma.
Jak to nie ma prądu? Słyszałem te jakieś krzyki o wolty i ampery.
Nie będziemy o tym gadać.
No ale no, przecież nie będziemy rozmawiać o piłce ręcznej, a nie o kobietach, bo to nie wypada. Gadajmy o fizyce. O prądzie, o elektryce ogólnie.
Powiem tyle. Nie działa, a w hotelu będzie działać.
Ale słyszałem.
A tam pewnie dostali.
Dobre chłopaki z Legnicy?
Proszę? My jesteśmy w Lubinie, nie w Legnicy, to proszę pytać tam Patryka.
Dobre chłopaki. Nie jesteśmy jeszcze w Lubinie.
Bliżej jest, bliżej Lubina. O, tu, o.
Ty masz dzisiaj sentencję, to dawaj jakąś. Masz jakieś sentencje.
Do Karczowisk?
No.
Mam jedno.
Panie.
Kiedyś tu stały. Jagodzianki.
Patryk nam mówił, że stały.
Zbierają grzyby.
Czy Kamil mi opowiadał, bo to tak jeszcze przed moimi czasami.
Ja na internecie.
No stary, tu się oddycha, nie?
Czym tu się oddycha?
O kurde, nie wiem.
Powietrze jak każde inne.
Nie.
Jak nie?
Tu jest inne.
Co ty tu robisz?
Leżę, oglądam mecz i jem ciastka.
Czyli po prostu wideo na zaś.
Mhm.
Jaki będzie jutro wynik?
2 hours later.
Dwoma dla nas.
Lecimy na wideo?
Back player, individual.
Hmm?
Individual video.
<laughs> Co?
Individual.
Indywidual, aha, tak. How many goals tomorrow? Yeah, tomorrow.
Tomorrow 10 goals.
10 goals?
And win.
And win. Planujesz odwiedzić rodzinkę? Takie jeszcze pytanko szybkie.
Tak, idę właśnie.
Poważnie? To pozdrów wszystkich od całej społeczności Tarnowskiego Klubu.
Pozdrowię rodzinkę moją.
Tak.
3, 2, 1. Opowiadaj.
Gdyby nie piłka ręczna, to?
To.
No właśnie, ty jeszcze nie byłeś w 10 pytań do.
Piłka nożna. A jak nie nożna, to co?
Wojtku, za kim jesteś? Za Piotrkowem czy za Pogonią?
Jestem za Pogonią, ze względu na to, że bijemy się z Piotrkowem o miejsce w tabeli, no i jak przegrają, to wiadomo, dla nas będzie to o wiele lepsze.
No bywało lepiej, ale nie ma tragedii. Więc jest dobrze, mogło być gorzej. Cześć, cześć. Coraz lepiej, rehabilitacja do przodu, nie? Więc jest okej. Jest okej.
Co, wracamy, nie?
Przyjechałem was trochę tam.
Spotkania po miesiącach.
Kamil mnie przyszedł zmotywować w jutrzejszym meczu.
Tak, Żebyś zagrał słaby mecz.
To się dogadaliście.
Tak.
Tutaj zobaczymy,
No świetnie macie widok z okna.
No.
Zwarty i gotowy?
Jest, tak.
Wyspałeś się? Teraz wideo, a potem już tylko mecz.
Już zbieramy się, pakujemy torby i lecimy.
Czy wideo jest pocięte?
Wideo jest pocięte, tak.
A u mnie też tym razem.
Wideo idziemy oglądać już.
Tym razem też u mnie jest pocięte wideo, bo dzisiaj na bieżąco montuję, także już mamy kilka minut vloga. Przed chwilą słyszeliście, że mam pocięte wideo, bo nad nim pracuję podczas wyjazdu. Proszę słuchać.
Wideo idziemy oglądać już.
Tym razem też u mnie jest pocięte wideo, bo dzisiaj na bieżąco montuję, także już mamy kilka minut vloga. Tak jak powiedziałem, kilka minut vloga już jest gotowe, więc teraz jest takie trochę zagięcie czasu przestrzeni, bo ja to montuję. To, co wy teraz oglądacie, właśnie montuję. Rozumiecie to? Lecimy dalej.
No co?
No co? Co powiesz na konferencji?
Jeden z najważniejszych trzech punktów w tym sezonie, który wywalczyliśmy grając dobrze przez 60 minut. Jestem mega zadowolony z chłopaków i z tego, jak się zaprezentowaliśmy. I ta nagroda to jest na pewno miły dodatek dla mnie, ale najważniejsze są właśnie 3 punkty.
Lekka presja spadła, rozumiem, no bo... No nie?
Gramy do końca sezonu.
Pozdrów tam nas wszystkich. Trzy literki, 4 razy! SPR! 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 SPR!